Społeczna Odpowiedzialność Nauki to projekt Ministerstwa Edukacji i Nauki, którego celem jest popularyzacja osiągnięć naukowych, pracy naukowców, badań naukowych i prac rozwojowych.
Wideoteka Naukowa przedstawia ciekawe badania naukowe, odkrycia i tematy naukowe, które realizują lubelscy naukowcy. Ich praca to nie tylko książki na półkach i prototypy nowych rozwiązań technologicznych czy medycznych. To próba zmiany naszego życia na lepsze.
Co takiego jest pasjonującego w badaniu mediów?
Myślę, że poznawanie świata, przede wszystkim szukanie obrazu świata, który byłby najbardziej obiektywny, najbardziej pełny, najbardziej kompletny. I mimo że ostatni raport jednej z komórek O N Z-u pokazuje, że aż trzydzieści siedem procent globalnej populacji nigdy nie korzystało z internetu, to jednak media kształtują w znacznym obszarze świadomość i świat człowieka kultury zachodniej, Europejczyka, mieszkańca Stanów Zjednoczonych, Kanady. I my w tej perspektywie patrzymy na świat z perspektywy mediów, które są tak naprawdę podstawowym źródłem informacji współczesnego człowieka i wszystko, co wiemy o świecie, to zazwyczaj wiemy dzisiaj z mediów. To nie są już te rozproszone źródła informacji, tak jak w przeszłości przed pięcioma, sześcioma dekadami, ale to są przede wszystkim media, zwłaszcza w dobie pandemii COVID dziewiętnaście.
No właśnie, koncentrowałeś się w swoich badaniach także na tym zagadnieniu. Do jakich wniosków dochodziłeś?
Dochodzę do takich wniosków, w, oczywiście w oparciu o badania, o wyniki badań, badając komunikowanie religijne, bo koncentruję się na mediatyzacji religii i mediatyzacji Kościoła rzymskokatolickiego w Polsce, choć także na kulturze nieufności i na cancel culture w odniesieniu do, do katolicyzmu czy do Kościoła rzymskokatolickiego w Polsce również, między innymi, choć nie tylko, że główną rolę mm, odgrywa język. W jaki sposób my e, komunikujemy pewne rzeczy, w jaki sposób akurat w komunikowaniu religijnym następuje e, ta relacja liderów życia religijnego, liderów życia kościelnego ze wspólnotą, e, czy z mediami, czy także z, ze społeczeństwem jako takim, bo wiemy, że to już nie jest tylko to komunikowanie, które ogranicza się tylko do świątyń, do kościołów, do publikacji, bibliotek, tylko w obrębie jednej wspólnoty, tylko mediatyzacja prowadzi do tego, że, że mamy te szerokie strumienie komunikowania i, i z pewnych informacji, z pewnych komunikatów korzysta szeroka opinia publiczna, czy szerokie, szeroko rozumiane społeczeństwo. Tutaj oczywiście wchodzą w grę także czynniki kulturowe i tutaj należy również brać pod uwagę to, co, o czym, o czym piszą, czy o czym mówią socjolodzy kultury, ale także filozofowie. Ja bardzo często korzystam z analiz, czy ze spostrzeżeń chociażby Chantal Delsol, ale także sięgam po, po innych, po innych myślicieli, bo bardzo mnie interesuje mediatyzacja religii, także z perspektywy banalizacji, z perspektywy uczynienia kolejnego produktu i tutaj posiłkuję się bardzo przemyśleniami i analizami Stiga Hjarvarda z Uniwersytetu w Kopenhadze. Śledzę także to, co, co wychodzi spod jego ręki. I rzeczywiście faktem jest, że sama mediatyzacja religii prowadzi do sekularyzacji. Zresztą te raporty, które także na terenie naszego kraju się pojawiają odnośnie sytuacji religijnej czy, czy, czy zaangażowania duchowego Polaków, również pokazują na to, że dochodzą nowe czynniki, które są w znacznej mierze kreowane przez media albo przez media zapośredniczone i dostrzegam także tutaj duży obszar nowego zjawiska, w zasadzie nowego. W dwa tysiące dwunastym roku Jonathan Rauch w jednym z artykułów, to popularyzatorski tekst, pisał o apateizmie, czyli o pokoleniu ludzi, o postawie, bo to nie jest wierzenie, o postawie, o stylu życia, obojętności na Boga i na religię. W ostatnim czasie jeden z biskupów należący do polskiej konferencji powiedział, że obojętność, jakby ta postawa obojętności jest bardziej niebezpieczna niż sekularyzacja, niż ateizm, niż nawet wrogość wobec Kościoła czy religii, dlatego że następuje załamanie w rozumieniu języka. Człowiek obojętny na Boga i na religię nie rozumie już nie tylko tradycji, znaków, symboli.
Pojęć.
Tak, jest po prostu załamanie. I, i to jest, to jest nieprzekraczalne, to jest bardzo, bardzo niebezpieczne. A wracając jeszcze do Chantal Delsol, należy powiedzieć, że rzeczywiście Ewangelia jest dzisiaj przyjmowana w świecie, także zachodnim, ale coraz częściej jest odarta z tego aspektu transcendentnego. Bauman pisał o rewolucji antyeschatologicznej, co w jakiś sposób się łączy. Także w tej, w dobie pandemii COVID dziewiętnaście widzimy, że to nabiera większego, większego znaczenia, bo rzeczywiście my nie myślimy o śmierci. Ciągle słyszymy informacje o ofiarach COVID dziewiętnaście, że tyle i tyle osób zmarło w wyniku COVID dziewiętnaście, a tyle i tyle z powodu COVID dziewiętnaście i chorób współistniejących.
I śmiercią zajmują się rzeczywiście specjaliści, wąska grupa, grupa osób. A jeżeli jeszcze weźmiemy pod uwagę e, intuicję Ulricha Becka, który mówił, że bezpieczeństwo staje się coraz większym e, i znaczącym produktem współczesnego e, człowieka w ponowoczesnym świecie, no to zdajemy sobie sprawę, że teraz gra toczy się o komfort warunków bytowych, komfort egzystencji po to, żeby sko- skonsumować to, na co tak ciężko pracujemy.
Te procesy można zahamować? One są do wyhamowania? Czy to jest taka rozpędzona kula śniegowa?
Na pewno nie zniknie ten proces zapośredniczenia i pewne, pewne zjawiska, pewne procesy będą się pogłębiać. A mówiąc o procesie, no właśnie, trzeba mieć na uwadze chyba to, że jakiś impuls powoduje jakiś skutek. To, że będziemy jeszcze bardziej zapośredniczeni, bo zostaniemy z pracą zdalną, nawet jeżeli minie pandemia. W znacznej mierze zostaniemy z tą pracą zdalną. Zostaniemy w tym świecie zapośredniczonym, bo... ale też będą generować, będą generować kolejne lęki, niepewności, bo ten świat, który znaliśmy jako bezpieczny i tylko zdolny do rozwoju, no on się w jakiś sposób załamuje. Zresztą jak obserwujemy pewne zjawiska, także kryzysy związane także z naszym krajem i z Europą i globalnie, to widzimy, że no przede wszystkim nastąpiła implozja zaufania. Nawet um, Richard Edelman twierdzi, że nastąpił rozpad ekosystemu zaufania, czyli taka totalna destrukcja w społeczeństwach nie tylko świata zachodniego. Więc to jest bardzo niebezpieczne. No a nawet myśliciele związani z Katolickim Uniwersytetem Lubelskim podkreślają, że w ostatnim czasie mamy do czynienia z tak zwanym efektem świętego Mateusza, czy z takim syndromem, który polega na tym, że w dobie pandemii COVID dziewiętnaście biedni stali się jeszcze bardziej biedni, a bogaci stali się bardziej bogaci.
Ale z punktu widzenia badacza to są kolejne wyzwania.
Opisujemy pewne zjawiska, analizujemy je, kiedy one się już wydarzą.
Czyli nie jesteśmy przygotowani na nie, tak?
Szukamy. Myślę, że nie będziemy w stanie się przygotować idealnie. Ciężko w ogóle będzie przewidzieć przyszłość. Zresztą Stanisław Lem już pisał o tym, że, że słabo wychodzi nam przewidywanie przyszłości, takie wróżenie, co będzie. Proszę zauważyć, że nawet teraz w analizach, które się pojawiają w, w przestrzeni medialnej, kiedy bardzo często prosi się politologów o wypowiedzi, oni nie są w stanie przewidzieć tego, co będzie. To jest, to jest, to jest, to jest komentarz, a ludzie czekają, żeby usłyszeć, co zrobić z pieniędzmi, czy po prostu zabierać je z banku i, nie wiem, przetrzymywać w przysłowiowej skarpecie albo zakopać w ogródku, a może, nie wiem, kupić nieruchomość, a może wyjechać na wakacje. Ludzie oczekują konkretnych informacji, a wiemy, że eksperci także tracą na zaufaniu, bo także ta Informacja, która wychodzi z ust czy spod pióra, spod klawiatury badacza, również może nie być neutralna.
Tutaj y, wspomniałeś Lema, a mi się przypomniał Bułhakow i Mistrz i Małgorzata i ten słynny y, dialog, y, rozmowa w parku. Kim jest człowiek, skoro nawet nie potrafi zaplanować czegoś na jakiś śmieszny okres, powiedzmy tysiąc lat?
My chyba nie jesteśmy w stanie zaplanować jutra. Zresztą ta perspektywa również związana z naszą kulturą, z naszą podbudową kulturową, ale także z wartościami. Mówię tutaj o chrześcijaństwie, o tym, co nas bardzo mocno kształtuje w perspektywie uniwersytetu również. Pokazuje, że no właśnie, że to jest jakaś zależność od, od, od kogoś, kto jest wyższy, kto jest ponad człowiekiem, że człowiek współczesny, nawet jeśli uwierzył, że jest w stanie żyć bez Boga, to nie jest Bogiem.
I jak teraz to wszystko tłumaczysz studentom?
Staram się pokazywać różne punkty mm, widzenia. Pokazuję także, jak ja podchodzę do pewnych rzeczy. Mówię też o moim stanowisku, o moich wątpliwościach, o moich poszukiwaniach, o moich intuicjach, ale pokazuję przede wszystkim fakty. Staram się też odnosić do konkretnych liczb i bardzo mocno też koncentrować się na metodologii. Mamy tutaj także w Instytucie świetnych badaczy, na których możemy się powołać, jeśli chodzi o badanie mediów. Ale też staram się im pokazać, że świat nie wygląda tylko i wyłącznie tak jak w naszym zachodnim świecie. Relatywnie bezpiecznym, zamożnym.
Jak interpretujesz społeczną odpowiedzialność nauki?
Wydaje się, że ten paradygmat nauki jako czegoś wyjątkowego w tej, w tej kulturze ponowoczesnej trochę, trochę wyhamował, bo ludzie uświadomili sobie, że jest to także dzieło człowieka, że są pewne niedoskonałości. I też pandemia COVID dziewiętnaście zweryfikowała pewne rzeczy. Nieżyjący już profesor Król na progu pandemii COVID dziewiętnaście mówił, że teraz zostanie doceniona nauka. Ja byłem od początku sceptyczny i, i ciężko mi się było zgodzić z tym twierdzeniem i rzeczywiście tak jest. To wcale nie musi być tak, że nauka będzie doceniana. Zresztą tutaj także potwierdza się intuicja Ulricha Becka odnośnie zaufania do ekspertów czy do, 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 do samej nauki. Myślę, że przede wszystkim powinniśmy zdawać sobie sprawę, że nie jesteśmy, nie powinniśmy w żaden sposób na, naginać faktów, nie powinniśmy e, nadawać im charakteru opisowego, emocjonalnego e, i starać się przede wszystkim zachować taką obiektywność e, nawet, nawet w rozmowach prywatnych. E, bo czym innym jest pytanie, czym innym jest poszukiwanie, a czym innym są nasze, nasze poglądy, bo każdy z nas został ukształtowany w inny sposób. Każdy z nas nosi w sobie inny świat i, i granice tego świata wyznacza nasz język również.
ale także perspektywa wartości, które, które w sobie nosimy, ale również obraz człowieka. O tym mówił Karol Wojtyła, Jan Paweł drugi najpierw w UNESCO, a potem w Hiroshimie w osiemdziesiątym drugim roku. I my czasami chyba zapominamy o tych słowach, że od tego, jaki obraz człowieka będzie dominował, taką będziemy mieli przyszłość. Staram się poszukiwać takiej perspektywy właśnie głębokiego współodczuwania, co jest według mnie bardzo zbieżne zarówno z orędziem chrześcijańskim, z rdzeniem chrześcijaństwa, czyli z wcieleniem, z samym orędziem Jezusa z Nazaretu, a z drugiej strony z tą perspektywą odpowiedzialności za istotę, która także ma żywe ciało i odczuwa ból, kruchość egzystencji, lęk, niepewność. I to dotyczy nie tylko człowieka, więc myślę, że dzisiaj ta interdyscyplinarność i też taka pokora wobec nauki, bo ostatnie, ostatnie dwa, trzy lata pokazały, że wiele w nauce się zmieniło. Wiele takich pewnych, pomnikowych kwestii uległo erozji nie dlatego, że zostały podważone, tylko okazało się, że no jednak przeszłość chociażby człowieka wyglądała nieco in, inaczej. Więc myślę, że ta perspektywa pokory i takiego budowania krok po kroku przyszłości to jest ta odpowiedzialność. Ta odpowiedzialność społeczna przede wszystkim powinna się koncentrować na tym, żeby nauka przyczyniała się do, do, do lepszego świata, do lepszego życia ludzi, a także innych stworzeń.
Uwaga! Przed Wami naprawdę ciekawa zagadka. Posłuchajcie.
Nawiązując do ostatniego raportu O N Z na temat użytkowników internetu, kto jest globalnie typowym użytkownikiem sieci?
Poszukaj samodzielnie odpowiedzi. Powodzenia! Zachęcamy do oglądania kolejnych odcinków Wideoteki Naukowej. Wszystkie informacje o projekcie oraz odcinki znajdziecie na stronie Centrum Medialnego Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.
Serdecznie zapraszamy do oglądania.